Ten odcinek jest kontynuacją poprzedniego odcinka o chomikach, gdzie tłumaczyłam Wam, co to chomiki oraz podałam zasady, czy też nawyki, które należy wcielić w życie, by nie przyczyniać się do opadania policzków. W tym odcinku zaprezentuję Wam z kolei serię ćwiczeń i masaży, które zliftingują i wzmocnią mięśnie policzków, odprowadzą limfę z twarzy, zredukują opuchlizny i rozluźnią żuchwy w celu pozbycia się chomików, czyli opadających polików. Rurkę lub ołówek włóż między wargi i roluj go, wykonując intensywny ruch dolnej szczęki do przodu i do tyłu. Ruch wykonaj minimum 20 razy. To ćwiczenie pozwoli na rozluźnienie Waszych żwaczy, więc jest on terapią bruksizmu, czyli nadmiernego zaciskania szczęk. Oraz pięknie wymodeluje owal twarzy, poprawi ukrwienie ust, czyli doda im kolorytu i zliftinguje szyję. Zawiń wargi na zęby, następnie dociśnij dłońmi wargi do zębów, tak żeby uniemożliwić dostanie się powietrza między wargami a zębami. I takie ułożenie dłoni jest zabezpieczeniem przed napięciem mięśnia okrężnego ust podczas wykonywania tego ćwiczenia. Następnie nadmuchaj policzki i przytrzymaj je w takim napięciu przez 1 minutę. Takie ćwiczenie wzmocni Twoje policzki i zliftinguje je, a więc zniweluje chomiki. Dodatkowo dzięki temu ćwiczeniu wygładzisz bruzdki nosowo-wargowe. Możesz też wykonać łatwiejszy wariant tego ćwiczenia, jeśli pierwszy okazał się za trudny. Zamiast statycznie trzymać powietrze w policzkach, możesz przesuwać powietrze z jednego polika do drugiego, trzymając taki powietrzny balonik przez minimum 5 sekund na jedną stronę. Masaż pierwszy. Przygotuj ulubiony olej lub serum nadające poślizg skórze i rozsmaruj je w dłoniach, a następnie rozsmaruj na twarzy. Ułóż kciuk na krawędzi żuchwy blisko ucha i palcem wskazującym wykonuj ruchy ściągające limfę z powierzchni policzków, tak jak to pokazuję. Dzięki temu zredukujecie opuchlizny twarzy poprzez odprowadzenie zastojów limfatycznych, które zalegając w policzkach ciągną je w dół, dając efekt chomiczków. Na końcu nie zapomnij o odprowadzeniu limfy ścieżką limfatyczną wzdłuż szyi, żeby całkowicie ją odprowadzić z twarzy. Masaż 2. Ponownie przygotuj ulubiony olej lub serum nadające poślizg skórze i rozsmaruj je w dłoniach, a następnie rozsmaruj je na twarzy. Do masażu użyj kłykci, czyli zgiętych palców, którymi wymasujesz mięśnie żuchwy. Użyj takiego nacisku, abyś czuła rozluźnienie mięśni. Lekko otwórz usta podczas masażu, dzięki czemu łatwiej będzie Ci rozluźnić szczęki. Następnie użyj kłykci do wykonywania ruchów okrężnych, które również efektywnie rozluźnią Twoje szczęki. Do tego masażu również użyjemy kłykcia, ale tym razem użyjemy jedynie kciuka. Kciukiem naciskaj na żwacze i trzymaj go w punktach przez minimum 10 sekund. Naciskaj punkty, które dają Ci szczególną ulgę. Oddychaj głęboko, wdech oczywiście przez nos, a wydech przez nos lub usta, ponieważ taki oddech ułatwi rozluźnienie mięśni.
Do masażu gua sha nałóżcie olej na twarz. Tak zwanym serduszkiem gua sha masujcie się, idąc od podbródka w stronę skroni, wykonując ruchy wzdłuż mięśni żwaczy. Polecam Wam intensywnie, ale z wyczuciem, dociskać kamień do żwaczy. Dzięki temu możecie rozprasować zwłóknione struktury napiętych mięśni. Zaletą użycia płytki jest to, że równomiernie rozprowadza ona nacisk, wygładza zmarszczki, wzmacnia dokrwienie mięśni i skóry nawet o 400% oraz efektywnie odprowadza limfę. Oczywiście przy założeniu, że masujemy się według kierunku przepływu chłonki, czyli limfy. Taki masaż również uwydatni Wasz owal. Wklęsłą stroną gua sha przesuwaj, zaczynając od prawego kącika ust, przesuwając płytką gua sha przez całą powierzchnię ust w stronę lewego kącika ust, następnie idąc wzdłuż linii żuchwy w kierunku lewego ucha. Wykonuj minimum 7 takich ruchów na stronę. Potem zrób to samo na drugą stronę. Wklęsła strona gua sha ma dużą powierzchnię, którą jednocześnie wymasujecie żwacze oraz powierzchnię policzków, znajdującą się tuż pod kością policzkową. To pozwoli na rozluźnienie żwaczy, piękne odprowadzenie limfy z twarzy, co zredukuje chomiki oraz ujędrni i zliftinguje skórę policzków. Pamiętaj, by pod koniec masażu wykonać po obydwu stronach szyi odprowadzenie limfy wzdłuż szyi w kierunku do dołu. Masaż numer 6. Jeżyki są już Wam pewnie znane z moich poprzednich odcinków. Rolujcie nimi po powierzchni polików i żwaczy, dzięki czemu zrelaksujecie te mięśnie, poprawicie dokrwienie skóry oraz odprowadzicie limfę. Taki masaż zniweluje bruzdki nosowo-wargowe oraz postymuluje fibroblasty do produkcji dobroczynnego kolagenu. Masaż 7. Energicznie, ale z wyczuciem oszczyp skórę, najlepiej z olejem, dzięki czemu oszczypywanie będzie delikatniejsze. Takim ruchem efektywnie ujędrnisz mięśnie policzków oraz skórę tego rejonu, poruszysz limfę oraz odżywisz i dotlenisz skórę. Masaż numer 8. Do tego masażu upewnij się, że masz natłuszczoną skórę. Następnie ułóż dłonie na twarzy tak, jak to pokazuję i przesuwaj nimi od wewnątrz do zewnątrz, co pozwoli na efektywne zrelaksowanie i rozciągnięcie mięśni oraz odprowadzenie limfy. Upewnij się, że nie ma przestrzeni między masującą powierzchnią dłoni a twarzą, czyli część masująca dłoni całkowicie przylega do twarzy. Na końcu nie zapomnij o odprowadzeniu limfy ścieżką limfatyczną w dół, żeby całkowicie ją odprowadzić z twarzy.
Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, dzięki czemu będziecie mieli dostęp do najświeższych odmładzających ćwiczeń i masaży, które zliftingują i wymodelują Waszą twarz. Na kanale poznacie wiedzę z zakresu fizjoterapii, refleksologii i odżywiania, czyli holistycznego podejścia dbania o siebie, więc będę wdzięczna za łapkę w górę i Waszą subskrypcję.